Witaj na kanale Chodź na słówko. Jeśli obecnie przeżywasz trudny czas lub odczuwasz wiele nieprzyjemnych emocji, to ta medytacja pomoże Ci nieco uśmierzyć psychiczny ból i cierpienie. Zacznij od znalezienia spokojnego miejsca, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzać przez następne kilkanaście minut. Jeśli chcesz, zamknij oczy, aby łatwiej się skupić. Zaczniemy od oczyszczenia umysłu poprzez śledzenie odczuć płynących z oddechu. Wdychaj powietrze przez nos i wypuszczaj je ustami. Świetnie. Oddychaj dalej. Skup się tylko na wrażeniach swojego ciała. To jedyne, co jest teraz ważne. Możesz delikatnie pogłębić wdech i wydech, wydłużając czas ich trwania. Jeśli w twoim umyśle ciągle pojawiają się nieprzyjemne myśli, to całkowicie normalne. Skup się po prostu na oddechu i pozwól myślom przeminąć.
Emocje to nie tylko coś, co przeżywamy w naszym umyśle, ale również wrażenia fizyczne, które pojawiają się w naszym ciele. Spróbuj teraz przeskanować swoje ciało i zauważyć, gdzie najbardziej odczuwasz te nieprzyjemne emocje, w której części ciała się kumulują. Obserwuj z pełną ciekawością wszystkie odczucia, zaczynając od czubka głowy, poprzez twarz, szyję, kark, ramiona i ręce, klatkę piersiową. Dostrzeż wszystkie wrażenia w plecach, okolicach tułowia i w brzuchu. Zauważ, co czujesz w swoich biodrach, pośladkach, udach, kolanach, łydkach i stopach.
Obserwując teraz całe swoje ciało, spróbuj zidentyfikować jeden punkt, gdzie nieprzyjemne emocje objawiają się najsilniej, najbardziej intensywnie. Skup całą swoją uwagę na tym punkcie. Co dokładnie czujesz? Może to być pustka, napięcie, odczucie jakiegoś wewnętrznego niepokoju, a nawet fizyczny ból. Po prostu obserwuj, nie próbując niczego zmieniać. Pomyśl teraz o tym, jaka emocja lub myśl jest źródłem tych odczuć. Może to być smutek, wstyd, poczucie winy, cokolwiek. Spróbuj to krótko nazwać lub opisać. Daj sobie na to chwilę. A teraz pomyśl, co jest źródłem tej emocji lub myśli, co ją powoduje. Czy jest to przekonanie, twoje własne myśli lub słowa kogoś innego, wydarzenie, sytuacja, wspomnienie, wyobrażenie o przyszłości? Cokolwiek to jest, spróbuj odnaleźć, co odpowiada za te odczucia. Jeśli trudno ci to zdefiniować, to całkowicie w porządku. Zaakceptuj po prostu, że te emocje z jakiegoś powodu istnieją, ale nie są już potrzebne.
Gdy udało Ci się już zdefiniować te emocje, odczucia i ich źródło, skup się ponownie na punkcie, gdzie objawiają się w Twoim ciele i wyobraź sobie teraz, że Twój oddech to oczyszczająca energia o jasnej barwie. Wdychaj tę oczyszczającą energię i wyobraź sobie, że przepływa dokładnie przez ten punkt, gdzie czujesz dyskomfort. Następnie wyobraź sobie, że ta oczyszczająca energia zabiera wszystkie nieprzyjemne emocje i odczucia i opuszcza Twoje ciało wraz z wydechem. To tak, jakby ta energia była silnym środkiem czyszczącym dla Twojego umysłu i ciała. Z tym obrazem w swoim umyśle oddychaj teraz powoli, wdychając powietrze przez nos. Wstrzymaj je przez chwilę, gdy płuca będą pełne, a następnie powoli wypuść całe powietrze ustami. Wyobraź sobie, że wraz z oddechem energia kumuluje się w tym punkcie. Głęboko oczyszcza i opuszcza cię wraz z wydechem. Kontynuuj oddychanie w ten sposób samodzielnie.
Zauważ, jak powoli pojawia się rozluźnienie w tym miejscu, a nieprzyjemne odczucia i emocje stają się mniej dotkliwe. Jeśli pojawiają się myśli, które cię rozpraszają, po prostu zauważ je i wróć do swojego oddechu, skupiając się na procesie wewnętrznego oczyszczania. Jeśli chcesz, możesz delikatnie wydłużyć swój wdech i wydech, cały czas kontynuując oddychanie w ten sam sposób. Głęboki wdech, wstrzymanie i powolny wydech.
Teraz wróć do swojego naturalnego rytmu oddechowego i zauważ, jak się czujesz. Czy zauważasz większe rozluźnienie? Czy te nieprzyjemne myśli i emocje stały się mniej intensywne, a może zniknęły całkowicie? Po prostu obserwuj z pełną ciekawością, nie oceniając tych odczuć i myśli. Zaakceptuj, że po prostu są. Na koniec jeszcze raz przeskanuj krótko swoje ciało. Zacznij od głowy. Poprzez twarz, szyję, kark, ramiona i ręce, klatkę piersiową. Dostrzeż wszystkie wrażenia w plecach, okolicach tułowia i w brzuchu. Zauważ, co czujesz w swoich biodrach, pośladkach, udach, kolanach, łydkach i stopach. Czy czujesz teraz dyskomfort w jakiejś innej części ciała? A może nic już szczególnie nie przykuwa twojej uwagi? Wyobraź sobie, że wraz z oddechem przyjemna energia przepływa przez całe twoje ciało, rozluźniając je. Na koniec wróć łagodnie do swojego naturalnego oddechu. Jak się teraz czujesz? Mam nadzieję, że jest choć odrobinę lepiej. Jeśli chcesz, zawsze możesz wrócić do tego ćwiczenia. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Miej się dobrze. Do usłyszenia.